Czy Bitcoin stanie się legalnym środkiem płatniczym w Salwadorze? Niesamowite, duże informacje z polskiego projektu SmartKey, który zawiera partnerstwo z międzynarodowym gigantem Orange. Cześć, z tej strony Maciek, witam wszystkich serdecznie. Kolejna pobudka z kryptoekipą, poniedziałek, siódmego czerwca i lecimy z naszymi tematami. Mam nadzieję, że wypoczęliście w ten długi weekend. Ja byłem na urlopie, na takich mini wakacjach z rodziną, także pogoda dopisała, jestem mega, mega zadowolony. Oczywiście chciałem pozdrowić serdecznie wszystkich, których spotkałem na żywo w Mikołajkach. Dzięki panowie za te rozmowy, wszystkie osoby, które gdzieś tam do mnie podeszły. Bardzo miłe uczucie, gdzieś tam rozpoznaliście mnie z internetu. Także jeżeli gdzieś kiedyś mnie spotkasz i masz ochotę ze mną porozmawiać, nie gryzę, spokojnie, można podejść, pogadać, mega uczucie. Także widzimy się pewnie w wielu miejscach w Polsce, gdzie będę gościł nie tylko ja, ale również krypto ekipa. Dobra, przeskakujemy szybko do ogłoszeń parafialnych i lecimy z naszymi tematami. Oczywiście standardowo zapraszam na naszą stronę internetową. Jeżeli chodzi o nowości, mamy nowy kanał właśnie na YouTubie prowadzony przez Jurka i Roberta, Krypto Tetryków dwóch, także jeżeli chcecie pooglądać materiały, zapraszam serdecznie. Pamiętajcie, żeby wbić na kanał, zostawić subika, zostawić łapę w górę, dajcie wsparcie chłopakom właśnie tutaj w tej nowej serii. Pierwszy odcinek jest już nagrany, także zachęcam do oglądania. Mamy informację z Sandboxa, w którym dzieje się bardzo, bardzo dużo. Dzisiaj działka sprzedała się za rekordową kwotę, także cały czas te działki nabierają na wartości. No i oczywiście N F T Newsy od Daniela również do obejrzenia. Jeżeli chodzi o ostatniego live'a, na początku chłopaki wystartowali tutaj na moim kanale, potem niestety gdzieś tam połączenie zostało zerwane. Jeżeli live'a jeszcze nie widzieliście, jest on właśnie na kanale Daniela R C E Games, także serdecznie, serdecznie zapraszam. Lecimy sobie oczywiście do Bitcoina. O Bitcoinie dzisiaj sobie również porozmawiamy, ale zajrzyjmy najpierw na indeks Fear and Greed. Mamy wzrost, delikatny wzrost, słuchajcie, na tym indeksie jesteśmy na poziomie trzydzieści siedem, a więc wyszliśmy z tego czerwonego, niebezpiecznego dla wielu osób prostokąta, a dla mnie czerwony prostokąt to był oczywiście okres zakupów na Bitcoinie. Jesteśmy już tutaj na tym żółtym, y, poziom trzydzieści siedem, a więc z ekstremalnego strachu wyszliśmy w okres strachu i przesuwamy się tam gdzieś tam delikatnie, y, do przodu. Jest trochę rynek, słuchajcie, spokojniejszy. Weekend gdzieś tam liznęliśmy, słuchajcie, tych trzydziestu dziewięciu tysięcy trzysta, jednak potem znowu spadliśmy, zaraz sobie również o tym porozmawiamy. Oczywiście temat numer jeden, jaki dzisiaj toczy się w internecie, to jest dyskusja, czy jesteśmy w hossie, czy jesteśmy w bessie. Cały czas pytania dostaję od Was nie tylko na priv, nie tylko na naszych grupach, ale również piszecie na maila Maciek, czy to hossa, czy to bessa.
Tak jak widzicie, rynek jest gdzieś tam podzielony. Tak jak Wam pokazywałem w poprzednich pobudkach, jest wiele sygnałów, które jawnie mówią nam, że ciągle jesteśmy w rynku byka. Ciągle możemy iść po dobre poziomy, ciągle możemy iść po A T H na Bitcoinie i ciągle możemy mieć drugą odsłonę alt sezonu. Ja jestem właśnie w tej grupie, że uważam, że pójdziemy jeszcze w tym roku po dobre wyniki, natomiast jestem również świadomy tego, że są przesłanki, mocne przesłanki, które pokazują nam, że być może ta hossa się kończy. Być może mimo tych pozytywnych nastrojów dzieją się pewne rzeczy, bardzo mocne spadki, czy to na Bitcoinie, czy to na altcoinach, y, mogą powodować to, że nie wrócimy już podczas tej hossy do A T H, na przykład na Bitcoinie czy na altcoinach. Ja mam bardzo prostą taktykę, staram się zarabiać i w hossie, i w bessie. I staram Wam się to właśnie przekazać, pokazać Wam, że bessa nie jest niczym złym. Ba, to właśnie bessa jest tym okresem, kiedy można zrobić dużo więcej, dużo więcej przygotować sobie pozycji za mniejszy kapitał po to, żeby w hossie czerpać niesamowite wyniki. Oczywiście jest wiele osób nowych na rynku. Przed weekendem nagrałem Wam taką pobudkę właśnie dla nowych osób, gdzie pokazałem, co warto robić, żeby gdzieś tam się utrzymać. Oczywiście kolejne filmy moje krypto myśli już w tym tygodniu. Natomiast dzisiaj musisz sobie odpowiedzieć na pytanie, ja to mówię bardzo często, ale cały czas zmuszam Was do tego myślenia, czym jest dla Ciebie Bitcoin. I tak jak tu napisałem na Twitterze, wiele osób przechodzi obok Bitcoina obojętnie, wiele osób udaje, że go nie widzi, wiele osób wie o Bitcoinie, ale świadomie go lekceważy. Natomiast rewolucja, słuchajcie, finansowa trwa. Zaraz porozmawiamy sobie trochę o Salwadorze, trochę o Paragwaju, natomiast cały czas, słuchajcie, musicie wiedzieć, że będą ludzie, którzy będą mówić, że Bitcoina nikt nie używa, że Bitcoin jest niepotrzebny, że Bitcoin nie ma żadnej użyteczności. To absolutnie się dzieło, dzie-, dzieje i choćby tak naprawdę było coraz więcej przesłanek, coraz więcej osób Bitcoina używało, to zawsze będzie grupa ludzi, która będzie tak twierdzić. Dla mnie Bitcoin jest absolutnie długoterminowy i ja uważam, że Bitcoina warto mieć w portfelu i warto patrzeć na niego długoterminowo, dlatego nawet spadki na Bitcoinie z sześćdziesięciu pięciu tysięcy na trzydzieści, na czterdzieści, dla mnie to nie jest absolutnie żaden strach, bo ja wiem, że długoterminowo Bitcoin i tak pójdzie po bardzo mocne wyniki. Natomiast to nie jest porada inwestycyjna, jest to oczywiście tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. Lecimy sobie dalej, zerkniemy sobie oczywiście na CoinGecko, Bitcoin trzydzieści sześć tysięcy sześćset. Popatrzmy sobie, jak Bitcoin zachowywał się właśnie w tych ostatnich siedmiu dniach. Tak jak mówiłem, y, liznęliśmy delikatnie prawie tych czterdziestu tysięcy, a więc trzeciego mieliśmy poziom trzydziestu dziewięć.
Potem mieliśmy spadek na trzydzieści pięć i obecnie jesteśmy na tym poziomie trzydziestu sześciu. To jest to, co powiedziałem w, przed moim wyjazdem w piątek, że ten okres wakacji, czerwiec, lipiec, sierpień, to może być czas traderów. To może być czas, kiedy właśnie będziemy mieli te wahania Bitcoina między gdzieś tam trzy, czterdzieści, być może czterdzieści pięć tysięcy dolarów. Tak jak wiecie, ja traderem nie jestem, natomiast na razie tak wygląda, że gdzieś tam ten Bitcoin zaczyna iść tym bokiem i właśnie w tych okolicach zaczyna balansować. Spadła dominacja Bitcoina. Była powyżej czterdziestu procent, jest obecnie na poziomie trzydziestu dziewięciu procent. No i oczywiście altcoiny standardowo są takie, które szybciej odrabiają, są takie, które wolniej, a są takie, które mocno spadają razem właśnie ze spadkiem Bitcoina. To, co ja dzisiaj robię, to przygotowuję swoje stablecoiny i swoje kryptowaluty do pasywnego zarabiania. Wkładam swoje stablecoiny w takie miejsca, gdzie nie boję się o to, czy kurs wzrośnie, czy spadnie. Po prostu mam w miarę dobre oprocentowanie. Oczywiście wiecie, z czego korzystam, ale prosiliście mnie o to, szczególnie nowe osoby, żebym odświeżył pewne tematy. Także myślę, że od jutra, y, będą codziennie filmy o tych miejscach, gdzie ja mam swoje stablecoiny. Pokażę Wam oprocentowanie i jak to mniej więcej u mnie wygląda. Natomiast, tak jak mówię, dla mnie gdzieś tam teraz jest to czas po prostu pasywnego zarabiania. Obecnie nie kupuję altcoinów, yy, nie sprzedaję również altcoinów, bo czekam gdzieś tam na, yy, na dobre wyniki, więc tak jak wiecie, dużo bardzo jeszcze altów jest w moim portfelu. Jeżeli chodzi o Bitcoina, dokupuję go na spadkach. Kupowałem Bitcoina i po trzydzieści pięć, i po trzydzieści trzy tysiące dolarów, także standardowo swojego Bitcoina uzupełniam. Natomiast wszystkie gdzieś tam moje pasywne zyski, jak gdzieś tam zarabiam, staram się wrzucać właśnie na te miejsca, które pasywnie płacą, właśnie w oparciu o moje zarobione stable coin. Lecimy sobie dalej. Oczywiście wiadomość dnia. Jest to, słuchajcie, wiadomość od prezydenta Salwadoru, który bardzo pozytywnie wypowiedział się o Bitcoinie i będzie szukał poparcia swoich pomysłów właśnie w parlamencie, jeżeli chodzi o Salwador. Pomysł prezydenta jest bardzo prosty. Bitcoin jako legalny środek płatniczy właśnie w Salwadorze i oczywiście mówi tu o innych dobrych rzeczach w Salwadorze, takich jak bardzo dobra pogoda, idealne miejsce do surfowania właśnie z fajnymi plażami i oczywiście w ten sposób chce przyciągnąć inwestorów, chce przyciągnąć ludzi ze świata krypto właśnie tymi zerowymi podatkami i gdzieś tam miejscem, gdzie Bitcoin będzie mógł się pozytywnie rozwijać. Mega duży news, słowa samego prezydenta. Oczywiście to musi gdzieś spotkać się właśnie z poparciem również parlamentu. Zostało to fajnie rozpisane na BeInCrypto. Bitcoin może stać się legalnym środkiem płatniczym. Prezydent uważa, że adopcja Bitcoina poprawi życie i przyszłość milionów ludzi. Jeśli jego decyzja zostanie poparta przez Kongres, Salwador stanie się pierwszym krajem na świecie, który uczyni Bitcoin legalnym środkiem płatniczym. Podobne pomysły są już w Paragwaju, także nie tylko Salwador, ale gdzieś tutaj te słowa prezydenta zostały mega pozytywnie odebrane i pewnie wielu inwestorów, jeżeli To się oczywiście wydarzy, zmieni tutaj miejsce zamieszkania, zmieni rezydencję podatkową właśnie na Salwador. Poczytajcie sobie o tym na BeInCrypto. Moim zdaniem absolutnie duży, duży news pokazujący, że wiele krajów, gdzie właśnie jest powiedzmy bieda, gdzie pewne możliwości są do zrobienia, będzie korzystać z kryptowalut, będzie korzystać z bitcoina i również w ten sposób, dając takie opcje, będzie zapraszać przedsiębiorców, co mnie osobiście bardzo, bardzo cieszy. Lecimy sobie dalej. Anonymous wydaje ostrzeżenie w kierunku Elona Muska. Słynna grupa hakerska wydała ostrzeżenie skierowane do samego Elona Muska. Według grupy jego działania to manipulacja rynkiem polegająca na wykorzystywaniu popularności. Są zmęczeni tym, że Elon jest obojętny, a nawet rozbawiony, gdy widzi fluktuacje ceny bitcoina. Oczywiście bardzo wiele osób mówi o Elonie Musku i o tym, w jaki sposób on rozgrywa pewne rzeczy. Pamiętajmy, że każdy tak naprawdę ma prawo tutaj do własnej oceny, ale nigdy nie zapominajmy, że to jest przedsiębiorca, a rolą przedsiębiorcy jest zarabianie i maksymalizacja zysków. Więc musimy brać poprawkę na to, że te jego działania również są gdzieś tam poparte tym, że chce na pewnych rzeczach zarabiać i o tym trzeba mówić, bo jest po prostu przedsiębiorcą i nie robi pewnych rzeczy charytatywnie. Oczywiście te informacje o tych jego farmach fotowoltaicznych, informacje o tym, że rozmawia z górnikami, to wszystko gdzieś tam, jak to poskładamy te puzelki, pokazuje, w którym kierunku gdzieś tam Elon Musk chce iść. Natomiast tutaj takie ostrzeżenie zostało wydane. Mnie oczywiście też ta sytuacja już gdzieś tam nudzi. Jeżeli chodzi o samego Bitcoina, to tak jak mówię, za pewne rzeczy jestem mu wdzięczny. Jako osoba popularna fajnie gdzieś tam o pewnych rzeczach mówił. Natomiast nie popieram promowania gdzieś tam kryptowalut takich jak Dogecoin, które nie mają tej fundamentalnej wartości, nie mają produktu, nie wnoszą nic nowego na rynek. To mi się po prostu nie podoba, ale tak jak mówię, każdy tutaj ma prawo mieć swoje prywatne zdanie. Lecimy sobie dalej. C E O Binance ostrzega przez tradingiem w oparciu o tweety. C Z mówił, że ludzie nie wzbogacą się w oparciu o tweety, w oparciu o tweety bogatych ludzi. Zgadzam się z tym absolutnie, dlatego tak jak wiecie, ja buduję swój portfel długoterminowy i w moim portfelu większość pozycji są to pozycje fundamentalne. Takie rzeczy jak tweety Elona Muska, wcześniej mieliśmy kilka innych osób, które samymi tweetami bardzo mocno, słuchajcie, podbijały cenę, potem to spadało, potem te osoby znikały z rynku, więc takich Elonów Musków już kilku w świecie krypto doświadczyliśmy, kto jest gdzieś tam dłużej ze mną na rynku. Natomiast oczywiście tutaj bardzo, bardzo duże zasięgi, natomiast ja nie jestem tutaj takim spekulantem, żeby grać pod ten trading i uważam, że najwięcej na tym rynku jesteś w stanie zarobić, edukując się, będąc na tym rynku długoterminowo i kupując fundamentalne projekty, bo te udowodniły, że w długim okresie czasu prawie zawsze dają zarobić. Oczywiście jest to tylko moje prywatne zdanie, nie jest to porada inwestycyjna, natomiast mam tutaj takie same zdanie jak C E O Binance'a. Nie warto grać gdzieś tam pod te wydarzenia, bo można naprawdę dużo stracić, szczególnie jeżeli nie masz doświadczenia na rynku kryptowalut. Vitalik Buterin, a więc Oczywiście C E O Ethereum lubi Dogecoina i proponuje most właśnie pomiędzy Doge'em a Ethereum. Współzałożyciel Ethereum Vitalik Buterin powiedział, że uwielbia Dogecoina. Zaproponował partnerstwo między memecoinem właśnie a Ethereum. Celem miałoby być zwiększenie skalowalności sieci. Oczywiście w kierunku Dogecoina coraz więcej osób patrzy przychylnym, przychylnym okiem, gdzieś tam chcą go rozwijać, robić, robić różne rzeczy. Moje zdanie jest takie, uważam, że dzisiaj na Ethereum jest bardzo dużych, dużo projektów, które mają swoje problemy i właśnie na takie projekty pro-, powinien patrzeć Vitalik, żeby rozwijać cały ekosystem, a nie zajmować się Dogecoinem. Natomiast mamy, słuchajcie, taką informację, a więc coraz więcej osób na tego Dogecoina patrzy bardzo przychylnym okiem i coraz więcej osób znanych zaczyna tutaj go wspierać. Lecimy sobie dalej, jesteśmy na Comparicu. Nigdy nie będziesz musiał sprzedać swoich bitcoinów, twierdzi Tyler Winklevoss, jeden z braci, którzy są tymi wczesnymi adopterami bitcoina, tak ja ich tam nazywam. Są również, mają w posiadaniu własną giełdę, a więc Gemini. Oczywiście bracia Winklevoss są w posiadaniu bardzo dużej ilości bitcoinów. E, oni również często w wywiadach nazywają bitcoina właśnie, e, tym złotem, elektronicznym złotem, tak jak tu jest napisane w wersji dwa zero. No i oni uważają, słuchajcie, że przyjdą takie czasy, że bitcoin będzie, jego cena będzie bardzo, bardzo mocno rosła. Tutaj, tak jak widzicie, prognoza co najmniej pięćset tysięcy dolarów za jednego bitcoina. Uważają, że bitcoin może stać się cenniejszym aktywem niż nawet same złoto fizyczne. Oczywiście ja jestem tego zdania, że sprzedawanie bitcoina w tej fazie rozwoju, w której jest, jest to absolutnie błąd. Szczególnie to, co widzieliśmy ostatnio, a więc ktoś kupił bitcoina za czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy dolarów, a sprzedawał go za trzydzieści dni, a więc sprzedawanie ze stratą w mojej prywatnej opinii to nie jest porada inwestycyjna, jest to oczywiście błąd. Ja bitcoina traktuję bardzo podobnie, traktuję go długoterminowo i chciałbym przez najbliższy czas po prostu tego bitcoina pomnażać. I tutaj, słuchajcie, też ten artykuł dał mi trochę do myślenia, bo bardzo wiele nowych osób odzywa się do mnie i mówi: Maciek, jestem na minusie, kupiłem bitcoina, kupiłem Ethereum, to bardzo mocno spadło, zainwestowałem sto złotych, pięćset złotych, tysiąc złotych. I dzisiaj tak naprawdę ty musisz sobie odpowiedzieć na bardzo proste pytanie. Jeżeli ty chcesz inwestować w bitcoina długoterminowo, czy w Ethereum długoterminowo i masz tego bitcoina bardzo mało, masz tego Ethereum bardzo mało, to odpowiedz sobie na pytanie, czy spadek ceny nie jest dobry. Bo jeżeli ty chcesz mieć więcej bitcoina, no to mam pytanie, czy ty chcesz go kupować na A T H po sześćdziesiąt pięć tysięcy dolarów, czy chcesz kupować go po trzydzieści sześć tysięcy dolarów. Więc szczególnie dla nowych osób, które mają mało bitcoina, ja sam mam mało bitcoina, więc ja lubię, gdy bitcoin spada. Oczywiście hossa jest tym czasem, żeby zarobić podczas tej hossy, żeby mieć za co tego bitcoina kupować, ale dla osób, które mają mało kryptowalut, oczywiście, że spadki są lepsze i trzeba sobie te pewne rzeczy w głowie po prostu poukładać. Ja również mam nadzieję, że będę mógł zarabiać na altcoinach, że ta hossa jeszcze będzie trwała i że nie będę musiał sprzedawać swojego bitcoina po to, żeby gdzieś tam kupować sobie pewne rzeczy materialne i nie chciałbym bitcoina już dzisiaj wydawać na tak wczesnym, w tak wczesnej fazie jego rozwoju, tak? Więc bardzo podobne zdanie. Dajcie znać, co wy myślicie, czy wy swe-, swojego bitcoina sprzedajecie, czy widzicie go krótko, czy długoterminowo. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście plan B, jedna z osób, którą obserwuję, a więc również osoba, która promuje model Stock to Flow, o którym kilkakrotnie wspominałem. Wyprzedaże bitcoina są celowe, instytucje stale dokupują bitcoina. No i oczywiście tutaj plan B twierdzi, że cały czas warto bitcoina dokupować. Plan B oczywiście zauważa, że silne przeceny bitcoina zawsze miały miejsce w niepłynnych godzinach rynku. Gracze instytucjonalni gromadzą największe aktywo kryptograficzne. Wszystkie wyprzedaże miały miejsce pod koniec każdego miesiąca i zostały skupione w ciągu jednego lub dwóch tygodni. Oczywiście pamiętajmy, że jeżeli wejdziemy rzeczywiście w rynek niedźwiedzia, jeżeli rzeczywiście wejdziemy w bessę, to ta cena może być dużo, dużo niższa niż jest teraz. Oczywiście wiele osób wyznacza poziom wsparcia dla Bitcoina, patrząc właśnie na zakupy wielorybów. Niektórzy mówią, że to będzie czterdzieści tysięcy, niektórzy za trzydzieści pięć, niektórzy mówią, że spadniemy znowu gdzieś tam na dwadzieścia parę tysięcy, czyli że Bitcoin w bessie będzie utrzymywał się lekko powyżej A T H z roku dwa tysiące siedemnastego. Dlatego jeżeli nawet zaczniemy bessę i pójdziemy w rynek niedźwiedzia, ja nie będę robił zakupów jednorazowych, czyli rozłożę swoje stablecoiny i przyjmę sobie zasadę, że będę chciał skupić z rynku jak najwięcej bitcoina, ale będę robił to poziomami. Nigdy nie szukam dna, nigdy nie szukam, nie szukam szczytów, czyli jeżeli nawet wszystkie wskaźniki i wszyscy ludzie będą mówić tak, to jest bessa, to jest rynek niedźwiedzia, to ja przyjmuję tą samą zasadę, trzymam się swojego planu, nie wprowadzam na rynek swoich stablecoinów jednorazowo, tylko kupuję poziomami i będę starał się kupować tego bitcoina coraz, coraz niżej. Jeżeli chodzi, chodzi o altcoiny, zupełnie inna taktyka, ale o tym opowiem Wam w moich kryptomyślach. Lecimy do wydarzeń. Oczywiście duże partnerstwo proje-, polskiego projektu SmartKey. Mamy tutaj partnerstwo z Orange, także niesamowita rzecz. Gratuluję chłopakom ze SmartKey Orange, absolutnie gigant. Wszystko oczywiście pięknie rozpisane na Medium, na czym te partnerstwo, słuchajcie, y, gdzieś tam ma polegać. A więc wykorzystanie, słuchajcie, blockchainu, wykorzystanie SmartKey, pierwsza na świecie karta typu właśnie, tak jak tu czytamy, typu SIM blockchain, a więc integracja SmartKey i właśnie bazy Orange. Oczywiście zaprosimy Radosława, dzisiaj do niego napiszę, żeby opowiedział nam o tym partnerstwie, żeby trochę szerzej przedstawił nam być może kulisy tutaj tych negocjacji i jak to wszystko ma wyglądać. Natomiast zapraszam Was na Medium, tu macie wszystko rozpisane. Ja zaraz do Radka wyślę zaproszenie, więc albo będzie na live'ie, jeżeli mu czas pozwoli, albo rozmowy branżowe. Jeżeli chodzi o mnie, ja cały czas część SmartKey trzymam. Pamiętajcie, że tutaj mamy produkt, mamy mocnych partnerów, wielokrotnie SmartKey pokazywał, że rozmawia naprawdę z gigantami, mamy użyteczność, to są wszystko bardzo, bardzo ważne rzeczy i nawet jeżeli wejdziemy w bessę, nawet jeżeli będziemy mieli spadki na Bitcoinie, to ja część tą SmartKey, którą sobie zostawiłem, po prostu trzymam długoterminowo. Uważam, że ten polski ciągle tak naprawdę gem, bo tu jest ciągle dużo do zrobienia, może się naprawdę bardzo, bardzo mocno rozwinąć. Lecimy sobie dalej. Jesteśmy na Twitterze, oczywiście bardzo dużo dzieje się na Crypto kropka com, mamy mocną wiadomość z DeFi Walletu, a więc ten bezpieczny portfel od Crypto kropka com, do którego macie swoje klucze prywatne, będzie obsługiwał tokeny E R C siedemset dwadzieścia jeden i jeden jeden pięć pięć, a więc są to tokeny związane z N F T, będziecie mogli trzymać je sobie na DeFi Wallecie, a więc mocny rozwój, mocny krok w kierunku N F T. Mamy giełdę N F T należącą do Crypto kropka com. Teraz mamy dostosowywanie właśnie tego bezpiecznego walletu po to, żebyśmy mogli trzymać tam swoje tokeny N F T w miejscu bezpiecznym, w miejscu, do którego my mamy klucze prywatne. Oczywiście cały czas dużo dzieje się, jeżeli chodzi Crypto kropka com o reklamę. Aston Martin, y, mocne partnerstwo, y, bolidy oklejone Crypto kropka com, to wielokrotnie pokazaliśmy. Ja cały czas kro trzymam, cały czas stejkuję, cały czas zarabiam pasywnie. U mnie się nic nie zmienia. Jest to dla mnie projekt i na hossę, i na bessę i ja swoich kro po prostu nie sprzedaję. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście jesteśmy na Chilizie, pewne wydarzenia są za nami, pewne wydarzenia są przed nami, natomiast słuchajcie, mamy ostrzeżenie, podobna akcja jak z Realem Madryt, a więc fejkowa strona, gdzie można kupić podobno tokeny, słuchajcie, właśnie Argentyny, także uważajcie na to, nie wchodźcie na tego typu strony. Wiem, że znowu pewnie będą osoby, które się nabiorą, mam nadzieję, że nie będą to osoby z naszych grup. Jeszcze raz zapraszam, Telegram, linki macie poniżej, grupa Edukacja, grupa Hyde Park, warto dołączyć i tam zapytać, natomiast trzeba, słuchajcie, bardzo mocno na tego typu rzeczy uważać. Oczywiście zapraszam na naszego Twittera, czyli z Poland, tutaj na bieżąco Krystian wrzuca wszystkie informacje, także dużo się dzieje, słuchajcie, ja nie mogę doczekać się już startu nowego sezonu, kiedy znowu będą pełne stadiony, ja sam jestem kibicem, jeżdżę na mecze, jeżdżę na wyjazdy, jeżdżę na kadrę, także również gdzieś tam czuję tą piłkę trochę mocniej i uważam, że pełne stadiony, uważam, że start sportu, na po-, wejście sportu na poziom, który mieliśmy przed pandemią, spowoduje to również, że projekt Chiliz i Socios może się niesamowicie rozwijać. Oczywiście Binance również przygotowuje start platformy N F T. Będzie tutaj program dla stu osób, które tworzą właśnie N F T, możecie sobie poczytać. Myślę, że ważny krok dla całego ekosystemu Binance'a.
Crypto kropka com ma własną giełdę, tutaj teraz Binance startuje, także zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Być może właśnie tutaj, właśnie w tym miejscu zobaczymy tokeny od Chiliz i Socios. Tak jak wiemy, samo Binance mocno w Chiliza zainwestowało, jest to early investor, który pomaga właśnie Chiliz, także zobaczymy. No i oczywiście, słuchajcie, na Binance trwa Launchpool. Mamy A T A, ja zaraz będę sprawdzał swoje wyniki, jeszcze na Binance'a się, słuchajcie, nie logowałem, więc jutro Wam pokażę, jak to wygląda. jeden dziewięćdziesiąt dwa, wiem, że już na naszych grupach wiele osób sprzedało za ponad dwa dolary, także myślę, że jest to kolejny launch pool, który da fajnie pasywnie zarobić i kolejny launch pool, y, gdzieś tam, gdzie możemy właśnie dzięki temu, że mamy odpowiednie coiny, farmić inne. Niesamowita opcja na Binance, ja zawsze korzystam na maksa, wchodzę zawsze dużym kapitałem, także zobaczymy, słuchajcie, jakie tutaj będą wyniki. Na dzisiaj, słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że również macie naładowane baterie. Ja oczywiście będę nadrabiał te trzy dni czy cztery dni, które, słuchajcie, odpoczywałem. Dajcie łapę w górę, dajcie komentarz i lecimy z naszymi tematami. Niecałe dwieście osób do szesnastu tysięcy subskrybentów, za co Wam serdecznie dziękuję. Jeszcze raz pozdrawiam wszystkich, których spotkałem na żywo w Mikołajkach. Niesamowite rozmowy nie tylko o krypto, ale również o biznesie. Mam nadzieję, że będziemy widzieć się w różnych miejscach w całej Polsce. Dzięki za uwagę. Hej ekipa.